Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał tak wielkie miłosierdzie nad nią, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza. Jednakże matka jego odpowiedziała: nie, lecz ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc znakami jego ojca, jakby go chciał nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I wszyscy się dziwili, a natychmiast otworzyły się jego usta, język się rozwiązał i mówił, wielbiąc Boga. I padł strach na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię? Bo istotnie, istotnie ręka Pańska była z nim. Chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Cała liturgia dzisiejsza jest o nas, o was, bo ja odchodzę. I to jest, można powiedzieć, depozyt, który wam jest zostawiony, ta dzisiejsza liturgia. Bo wy jesteście tymi, których Pan Bóg wybrał już w łonie matki. I myślę, że właśnie Pan przeznacza was do tego, abyście w świecie, który powoli żyje bez Boga, żebyście byli właśnie tymi Janami Chrzcicielami, którzy tego Boga, który macie Go, dzięki Duchowi Świętemu, abyście Go nieśli. I myślę, że to, że jesteście we wspólnocie tej, a nie innej, to już jest w tym planie Bożym. Już kiedy byliście w łonie matki. I myślę, że to właśnie to wybranie jest wielką waszą godnością, ale też wielkim zadaniem, które Pan Bóg kładzie przed wami. Naprawdę chyba dożyjecie, jeszcze dożyjemy tego sytuacji, gdzie Kościół będzie małą wspólnotką. I będziemy musieli być naprawdę wyraźnym znakiem obecności Boga w świecie. I będziemy tą resztą Izraela, tymi wiernymi Boga. Wśród tych, którzy będą wątpić, którzy nie będą chcieli tego Boga przyjmować, my będziemy tym świadectwem, żywą obecnością Boga wśród ludzi. My.
I myślę, że oczywiście to jest do naszej wspólnoty takie, myślę, przesłanie w tej ostatniej mszy świętej wspólnej naszej wspólnotowej, gdzie jest tak właśnie jakby taki testament ojciec przekazuje swoim podopiecznym. I myślę, że to jest ten testament mój dla was, który sam Pan Bóg daje, no to ja tylko mówię, ja tylko przekazuję to, ale to dzisiaj właśnie, dlatego zmieniłem z niedzieli na Jana Chrzciciela tę dzisiejszą formularz mszy świętej, bo to wszystko dzisiaj, jeszcze raz jakbyście dzisiaj rozważali to pierwsze czytanie bardzo mocno, to jest o nas. To jest zadanie, które Pan Bóg nam posyła. I myślę, że to będzie czas teraz, który będziecie mieli czas, to będzie taki czas aktywizacji, działania w mocy Ducha Świętego, rozbudzenia tego powołania, którym Pan Bóg was obdarzył. Wy jesteście potrzebni Bogu właśnie do tego, aby głosić Ewangelię. Naprawdę to jest na ten czas, który teraz będzie przed nami. I myślę, że to sami też odczytujecie. I można powiedzieć, że Pan Bóg czyni nas właśnie taką elitą Jego. Ale ta elita właśnie ma właśnie wielkie, wielkie zadanie. Jeszcze raz powtarzam, tego Boga, którego macie w sercu, który jest w waszym życiu, macie nieść innemu. Macie być tym miejscem odpoczynku, macie być miejscem spotkania ludzi z Bogiem. Macie być Janami, gdzie jest szczególnie sami czujecie, że jesteście obdarzeni łaską. A przecież Jan to jest, Bóg jest łaskawy, Bóg jest bogaty w łaskę, obdarowanie. I myślę, że czujecie to właśnie, to szczególnie wybraństwo Boga i to błogosławieństwo i ta łaska, która na was nieustannie spływa. I myślę, że to jest widoczne, widzicie, że to jest widoczne w tym, w jaki sposób Pan Bóg przez was działa. I bądźcie mocni w Duchu Świętym. Umacniajcie się nieustannie samym Duchem Świętym, abyście byli właśnie tym narzędziem Boga głoszenia Jego miłości. Irek to już użył te słowa w czasie, tydzień temu, w czasie mszy świętej wieczornej, w czasie rocznicy. Rzeczywiście, drodzy moi, przez te 5 lat ja się poczułem jak w domu. I ciężko mi jest odchodzić po tych latach, bo to tak po ludzku trochę chwyciłem tą sytuację, że tak powiem.
Może to jest chyba że to, że za dużo mi było z wami, to następna sprawa. <laughs> Za dobrze było. I dlatego tak trochę zapomniałem o tym, że ja w sumie jestem przechodniem. Nie jestem domowikiem, tu można powiedzieć z wami. A jestem przechodniem, jestem tylko na jakiś czas. I to pewnie też jest takim znakiem chyba dla nas, że nasze życie to jest ta świadomość tego, że nie zostajemy tu. Ten dom jest tu, ten dom jest tam. I myślę, że właśnie Pan Bóg was posyła do tego w tej drodze do swojego domu, abyście wszystkich, którzy możecie, zabierali, zagarniali ich i prowadzili tam do Ojca, do domu. I to wam daję i tego wam życzę, abyście byli pełni łaski, jak ja. Amen.